Witam, z tej strony Rafał. W dzisiejszym tutorialu zainstalujemy sobie CMS, CMF, PROCESSWIRE. Czyli przejdziemy do tej strony. Czyli tutaj, jeśli chcemy tak naprawdę coś tworzyć w tym PROCESSWIRE, musimy znać jakieś podstawy HTML-a, tam JavaScriptu, PHP, ponieważ na pewno będziemy tutaj dodawać sobie jakiś szablon w późniejszych tutorialach, czyli podczepiać ten szablon. Na początku pokażę Wam, jak te wszystkie pola, jak to wygląda, jak się strony dodaje. Natomiast później wybiorę jakiś prosty szablon, który będziemy mogli po prostu podpiąć pod tego frameworka, pod tego CMS-a, CMF-a. Czyli dobrze, wpierw pobierzmy najnowszą wersję, czyli tu będzie master. To jest taka stabilna wersja 3.0.42. OK. W międzyczasie sobie utworzymy bazę danych. Będzie nowa. Proc, utwórz. No i mam już bazę danych, czyli mogę przejść do mojego ProcessWire'a. Wytnijmy go, przejdźmy do naszego folderu, na przykład z XAMPP-em, z WAMP-em. C, XAMPP, htdocs. Wklejmy oraz możemy wypakować go nawet tutaj. Teraz zmienimy sobie po prostu na przykład nazwę, jeśli chcemy, tego folderu. Teraz przejdziemy do etapu instalacji. Na początek wybierzemy sobie taki prosty profil. To będzie najprostszy szablon. Tu widzimy, że on już się wypakował. Wszystkie pliki są w środku. Może zmieńmy sobie na tak jak nazwa bazy, żeby nam się nie myliło. Oraz przejdźmy tutaj przez localhost. No i po prostu proc, czyli nazwa tego folderu, który mamy tutaj, c xampp htdocs proc. I tutaj już możemy zainstalować get started. Instalacja profile to są właśnie im bliżej, tym takie najbardziej podstawowe, im dalej można powiedzieć, tym bardziej zaawansowany poziom, czyli dajmy sobie default, beginner, czyli taki prosty szablon ProcessWire na start nam daje.
na którym będziemy pracować, oraz dajmy Continue. Tu jak widzimy, on sprawdza, czy wszystko jest ok. Jak jest na zielono, no to nie powinno być kłopotu, oraz Continue Next. Teraz wybieramy sobie bazę. Ja mam bazę po prostu proc, tak nazwałem user. Tutaj na Xampie defaultowo jest root, żadnych passwordów nie mam. Default time zone, czyli ten czas, dajmy sobie Europę Warsaw oraz file permission tutaj zostawiamy bez zmian, to jest takie zabezpieczenie podstawowe wszystkich plików naszych oraz continue localhost, czyli nasz host. Teraz tutaj login możemy sobie zmienić, admin login, czyli to jest to, gdzie się po prostu logujemy. Tu na starcie możemy sobie już, właśnie to jest fajne w ProcessWire, że na starcie sobie zabezpieczamy nasz login, czyli niech to będzie Rafałowski. Na przykład login user admin Rafałowski. Jeśli byście gdzieś na hostingu instalowali, no to sobie dajcie ten password na pewno mocniejszy. No i email adres. On później tutaj to wszystko usuwa, ten cały instalator, te takie pliki poinstalacyjne, których po prostu nie potrzebuje. Oraz continue. Czyli tak jak widzimy, on tu już wszystko zainstalował. Tutaj mamy do tego naszego loginu, możemy przejść lub stąd, lub zobaczyć stronę. Zobaczmy wpierw stronę. Tak jak zauważymy, taka prosta stronka szara. Nic tutaj specjalnie na razie na niej nie ma, ale działa. Czyli teraz możemy sobie przejść do tego loginu. Tu jeszcze powiem, że na początku ProcessWire tutaj daje ten admin login, czyli to jak później byśmy gdzieś tam na serwer wrzucali tą stronę, to na pewno sobie to usuńmy, żeby po prostu nikt nie miał dostępu do naszego loginu, tak od razu, tak jak widzimy, od razu mnie kieruje do loginu. Mogę stąd przejść ze strony głównej lub po prostu tutaj login to admin, no i wejdę w to samo miejsce. Username, Rafałowski oraz login. Czyli tak jak widzimy, tutaj mamy wszystkie strony, cały kokpit, tu jakieś dodatki, jakieś szablony, pola, moduły, jakie możemy zainstalować, czyli tak jak powiedzmy wtyczki w WordPressie, tutaj poziom dostępu. Natomiast tutaj View Site, nasz profil, czyli View Site i otwórzmy sobie. Czyli tak jak widzimy, takie podstawowe opcje, taki prosty panel tutaj jest na początku widoczny. Czyli dobrze, w dzisiejszym tutorialu to będzie wszystko, a w następnym już zaczniemy na przykład może dodawać sobie jakieś strony, zobaczymy, jak to wygląda, edytować, jakie się przenosi, przerzuca, upublicznia, bo można to wszystko wyłączyć.
Czyli dobrze, w dzisiejszym tutorialu to będzie wszystko i zapraszam na następny.